Dzień dobry, dzień dobry. Korzystając tutaj z okazji oczekiwania, pomyślałem, że coś nagram, a mam dość ciekawy temat w zanadrzu, tak mi się wydaje. W sumie nie do końca wiem, jak to nazwać, bo trochę chodzi o negocjacje, ale to nie są takie typowe negocjacje. Trochę chodzi o takie drążenie tematu, zadawanie odpowiednich pytań po to, żeby osiągnąć korzyści dla siebie. I ja Ci najpierw podam kilka ciekawych, moim zdaniem, takich przykładów, które zauważyłem, a potem Ci powiem, jakie są tego korzyści, <laughs> wartości i sam podejmiesz decyzję, czy warto coś takiego stosować. Przykład pierwszy. Rok temu dokładnie byłem szukać ubezpieczyciela, który by mi ubezpieczył auto. Poszedłem tutaj gdzieś w okolicy i dostałem możliwie najlepszą, bardzo atrakcyjną dla mnie ofertę na tam 600 zł z hakiem. No i to było bardzo w porządku, ale nie zdecydowałem się od razu. Pomyślałem, że pójdę do mojego tam stałego ubezpieczyciela i zobaczymy, co on mi zaproponuje. Mój stały ubezpieczyciel znalazł mi najlepszą możliwą ofertę w firmie tej, co zawsze. Mówił, że nie ma lepszej, koszt 750 zł. No to troszkę mi się to nie podobało, więc zacząłem drążyć temat, że byłem tam u siebie i pytałem i dostałem propozycję za 600 zł w firmie takiej i takiej innej nieco. No i po kilku minutach tam drążenia, klikania, szukania okazało się, że faktycznie w tej firmie jest taniej o ponad 100, nawet ponad 140 zł, bo chyba ostatecznie wyszło to ubezpieczenie za 615 zł, czyli dość spora oszczędność, no i akceptowalna też, żeby jednak kupić u tego mojego stałego dostawcy. No, oczywiste jest, że agent ubezpieczeniowy sprzedaje to, na czym on <laughs> najwięcej zarobi, a prawdopodobnie zarabiał najwięcej na tamtej właśnie firmie, którą mi pierwotnie polecił, twierdząc, że jest najtańsza. Na tej, która była faktycznie najtańsza, no prawdopodobnie nie zarobił tyle, no ale był zmuszony mi to sprzedać. No i to jest w porządku, tutaj nie można mieć do kogoś pretensji raczej. No, ale właśnie lekcja jest taka, że dobrze się dopomnieć, drążyć, ale o tym jeszcze powiem. Przykład drugi. Umowa abonamentowa na telefon, na ten telefon.
Przedtem płaciłem bardzo duży abonament, bo spłacałem telefon. Nie było to mądre ani korzystne, no ale tak było. No i wreszcie chciałem się uwolnić od tego wysokiego abonamentu i przejść na coś, co naprawdę odpowiada w pełni moim potrzebom. Udałem się więc do salonu mojego operatora z zapytaniem, jaką ofertę mają dla mnie, jak mi się tutaj umowa teraz kończy. No to oni oczywiście automatycznie umowa by przeszła zmieniłaby się na 70 zł, coś mniej więcej miesięcznie. Automatycznie by tak przeszło i tak by było. No mnie oczywiście taka kwota bardzo, bardzo nie interesowała, więc pytałem, co możemy dalej tam z tym zrobić, że mógłbym mieć coś tańszego. No tak, jak pan tutaj możemy podpisać coś takiego za 50 zł, co i tak mi się wydawało co najmniej <laughs> dwa razy za dużo. Więc drążyłem dalej, że to mi się nie podoba za bardzo. Dalej chyba zeszliśmy do 45 coś tam, jakbyśmy z czegoś tam zrezygnowali. Mówię, że też nie, ja w internecie patrzyłem i dałoby się to taniej zrobić. No i pani faktycznie mówi, no tak, bo pan ma jeszcze stary cennik, możemy zrobić panu stary cennik, tak, za 30, chyba 32 zł możemy zrobić abonament. No i w końcu właśnie po tych kilku drążeniach faktycznie udało mi się tą możliwą najniższą ofertę, no bo to faktycznie już była najniższa, nawet w internecie nic już tam nie dało się znaleźć niżej, taniej, więc no w abonamencie tutaj na firmę prawdopodobnie już taniej by mi tego nie zrobili. Ja ostatecznie i tak wybrałem jeszcze bardziej korzystną dla mnie ofertę, bo ofertę na kartę, gdzie nie jestem uzależniony umową na 2 lata, a nie wiadomo co za 2 lata będzie. Tak sobie myślę i no to jak? I taka wersja na kartę jest dla mnie bardziej korzystna, więc ja i tak wyszedłem jak najlepiej możliwie, tak mi się wydaje. No, ale do czego zmierzam właśnie? Tak sobie wyobrażam, że jakieś 90% ludzi, no może 80%, prawdopodobnie zgodzi się na to przedłużenie umowy za te 70 zł, czyli bardzo dużo za dużo. Potem z pozostałych może, nie wiem, 10%, może 5%, <laughs> to wszystko szacunki. Skusi się na to, żeby zapytać, że to trochę za drogo i żeby spróbować coś taniej, nie? A podejrzewam, że totalnie mało osób, może procent, może dwa, będzie tak bardzo drążyć, żeby osiągnąć możliwie najtańszą ofertę. Do tego właśnie zmierzam. Miałem jeszcze Co najmniej jeden taki ciekawy przykład, ale gdzieś mi umknął i nie mogłem go spisać. Mam spisany taki może trochę mniej poważny, może trochę na mniejsze pieniądze, ale temat ten sam. Restauracja, pizzeria. Była tam opcja zakupu kawy osobno za, nie pamiętam kwot, no ale wiadomo, no ile może kosztować kawa, nie wiem, 10 zł. I była wersja ciastko, powiedzmy 8 zł. I tak akurat wyszło, że nas to interesowało. Przypadkiem w karcie znalazła się taka propozycja, że można mieć kawę i ciastko w pakiecie, powiedzmy, nie za 18 zł, tylko za 12. Zatem ja zdeterminowany, uradowany składam zamówienie, prosząc o to właśnie, o ten zestawik. Po czym pani mi tłumaczy, że czegoś takiego to u nich totalnie nie ma, że to nie ma czegoś takiego. Ja nie wiem skąd ja to wziąłem w ogóle. I żebym poszedł do góry, bo tam może do góry tam będą wiedzieli. No to pędzę do góry oczywiście. Oni mówią, że tam nie, tam tutaj oni mają tylko pizzę sprzedają, kawy tutaj nie ma ciastek, że muszę jednak na dół iść, bo to nie tak. No i w zasadzie chciałem się poddać, no bo bez sensu, no nie mają, to nie mają, no może jakiś błąd w karcie, może w systemie tego nie ma, może coś tam. No ale podpuścili mnie, żebym jednak poszedł walczyć o swoje. Poszedłem raz jeszcze na dół, tutaj do tej kasjerki, pytam raz jeszcze. <laughs> Wezwała panią kierownik, pani kierownik w, nie wiem, może 2,5 sekundy znalazła to w systemie, nabiła i się udało <laughs> kupić ciastko i kawę w zawrotnie niskiej cenie. No i zmierzam do tego, że w mojej ocenie warto walczyć, choć to nie jest walka o swoje, o to, że można taniej, że ci się coś należy, tylko też bym powiedział, że tak kulturalnie, bo takie chamskie negocjowanie, próba zbijania ceny, takie naprawdę chamskie, bardzo mi się też nie podoba, więc do tego na pewno nie zachęcam, ale zachęcam do tego, by pytać, by nie godzić się na pierwszą daną propozycję, tylko pytać, zadawać pytania, drążyć, czy da się to jakoś inaczej, może stąd, może stąd, może coś dalej, może coś taniej, może coś inaczej, bo jest tutaj szansa ugrać naprawdę wiele. No te przykłady tutaj może były takie banalne, one były takie z życia, które zainspirowały mnie do tego tematu, do tego poruszenia tego tematu. A tak, ale jeśli przełożysz to na różne inne obszary, no to możesz zyskać jeszcze więcej. W każdym bądź razie, już kończąc, warto zrobić najpierw research tego, co Cię interesuje. Tak, ja zrobiłem research tych ofert abonamentów i wiedziałem, że da się taniej, więc nikt mi nie mógł wcisnąć po prostu czegoś drożej, jak ja wiedziałem, że da się taniej. Tak samo z ubezpieczeniem. Więc do tego zachęcam. Jeśli chcesz, to możesz coś tam wygrać. Nie bój się zadawać pytań, nie bój się negocjować, tylko bądź kulturalny, nie bądź chamski. Przynajmniej nie bądź chamski. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że jakąś wartość z tego wyciągłeś. Byłoby super, gdybyś zasubskrybował mój kanał, dał łapkę w górę. No super by było. Dobra, widzimy się, nie wiem, kiedyś tam.